Krzaki numer dwa dzisiaj. Myślałem, że jest mniej wody, ale jednak trochę pozalewane, trzeba uważać. I tam coś leży. Idziemy zobaczyć. O, ale kaban stary, ale wielki. Oj, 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 oj. Bagna. Ciężko się chodzi, naprawdę. Myślałem, że będzie mniej wody. Ale leży, ale leży, ale leży, zobacz. Muszę uważać, żeby się nie wpierdolić tu gdzieś. Dwa, o Jezus, ale duży. Ale duży. To już mogę jechać do domu. Drugi dzisiaj. Jak tu przejść do niego? Głęboko. Tu coś jest. Ale. I też głęboko, ale, ale. Ale jest bomba. Ale. No ze trzy i pół kilo jak nic. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. szesnasta. Ale jeszcze nie taki zajechany. No, dasz bury.